Orlen odkrył nowe zasoby gazu. Jest więcej niż zakładano. Polskie szpitale upadają. Czy jest taka opcja, że mm, wpłynie to istotnie na ochronę zdrowia? Niepokojące informacje z Izraela. A na koniec ciekawostka prosto z Zakopanego. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Bez przynudzania lećmy od razu z pierwszym tematem.
Ropa naftowa ma leżeć w pobliżu naszego Morza Bałtyckiego. Tutaj, jeżeli mówimy o Polsce, na naszym terenie.
Grupa Orlen ogłosiła odkrycie nowych zasobów gazu ziemnego na złożu Trzebusz, które okazały się większe niż pierwotnie szacowano. Wyniki badań przeprowadzonych przez spółki koncernu wykazały siedemset milionów metrów sześciennych dodatkowych zasobów wydobywalnych gazu ziemnego. Dzięki temu łączne zasoby wydobywalne w tym rejonie wzrosły do dwóch przecinek trzech miliarda metrów sześciennych. Analizę danych sejsmicznych przeprowadziła Geofizyka Toruń, a odwierty poszukiwawcze wykonała firma Exalo Drilling. Odkrycie wpisuje się w realizację strategii Orlenu dotyczącej rozwoju krajowej produkcji gazu, który jest kluczowym paliwem dla transformacji energetycznej i przemysłu. Koncern postawił przed sobą ambitny cel zwiększenia rocznego wydobycia gazu z krajowych złóż do poziomu czterech miliardów metrów sześciennych do dwa tysiące trzydziestego roku. Wiesław Prugar, odpowiedzialny w zarządzie za segment upstream, podkreślił znaczenie inwestycji dla transformacji energetycznej, dostępności surowca oraz bezpieczeństwa energetycznego Polski. W ostatnich latach własna produkcja gazu ziemnego Orlenu w Polsce pokrywała około dwadzieścia procent krajowego zapotrzebowania na ten surowiec. Koncern zaznacza, że kolejne inwestycje w wydobycie gazu wzmacniają bezpieczeństwo energetyczne oraz wspierają rozwój lokalnych społeczności. Wydobycie węglowodorów wiąże się z opłatą eksploatacyjną uzależnioną od wielkości produkcji, która jest dzielona między samorządy na różnych szczeblach. Opłata eksploatacyjna stanowi ważne przychody dla gmin, które otrzymują sześćdziesiąt procent wpływów, podczas gdy powiaty i województwa otrzymują po piętnaście procent. Dodatkowo dziesięć procent trafia do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Środki te zasilają budżety samorządów w całym okresie prowadzenia wydobycia na ich terenie, co pozwala władzom lokalnym planować realizację większej liczby projektów społecznych i inwestycji ważnych dla mieszkańców.
Tu cytat, zacofaną politykę przemysłową w zakresie polityki klimatycznej, która jest sprzeczna z interesami środowiska i turystyki po stronie niemieckiej.
W ostatnim czasie Orlen ma bardzo szczęśliwą passę. Już jakiś czas temu pojawił się podobny news, wówczas mówiono o odnalezieniu złóż ropy naftowej, a teraz chodzi o gaz. Jest to niewątpliwie bardzo dobra informacja dla Polski, bo chyba każdy się zgodzi, że im więcej naturalnych bogactw mamy w swoim posiadaniu, tym lepiej. Niepokoi mnie tylko fakt, czy na pewno będziemy mogli tak po prostu zacząć wydobycie i sprzedaż tego surowca. No wcale bym się nie zdziwił, jakby niektórym było to po prostu nie na rękę. Dlatego chcieliby zrobić coś, aby nam to utrudnić albo także na tym zarobić. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, ale nasz rząd już wielokrotnie udowadniał, że polskie interesy wcale nie są na pierwszym miejscu. Chyba nikt by się nie zdziwił, jakby okazało się, że złoża zostaną wydzierżawione jakiejś zagranicznej firmie, a jako powód zostanie podane, że wydobycie byłoby dla nas zbyt dużą, zbyt kosztowną inwestycją i byłaby to megalomania. Historia naszej władzy udowadnia, że w takich sprawach trzeba bardzo dokładnie patrzeć jej na ręce, a my będziemy to na pewno robić.
Dyrektorzy szpitali powiatowych liczą, że N F Z jeszcze w tym miesiącu zapłaci im za nadwykonanie świadczeń medycznych.
Ministerstwo Zdrowia opublikowało listę najbardziej zadłużonych szpitali w Polsce za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wśród trzystu czterdziestu dwóch szpitali działających w formie samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej, których podmiotami tworzącymi są samorządy, aż sto siedemdziesiąt jeden odnotowało straty netto. Łączne długi wyniosły siedemset dziewięćdziesiąt milionów złotych, co stanowi dramatyczny obraz kondycji finansowej polskiej służby zdrowia. Na szczycie listy zadłużenia znalazł się Wojewódzki Specjalistyczny Szpital imienia Mikołaja Pirogowa w Łodzi z długiem osiemdziesięciu ośmiu milionów złotych. Drugie miejsce zajmuje Wojewódzki Szpital Specjalistyczny imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Lublinie z zadłużeniem prawie osiemdziesięciu milionów złotych. Podium zamyka Wojewódzki Szpital Specjalistyczny imienia Najświętszej Maryi Panny w Częstochowie z długiem przekraczającym pięćdziesiąt cztery miliony złotych. Wśród pozostałych placówek o największych problemach finansowych znajduje się Szpital Wojewódzki imienia Jana Pawła drugiego w Bełchatowie z długiem ponad pięćdziesięciu milionów złotych oraz Wojewódzki Szpital Zespolony imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Białymstoku z zadłużeniem prawie czterdziestu ośmiu milionów złotych. Lista obejmuje także Wojewódzki Szpital Zespolony w Płocku, Wojewódzki Szpital Specjalistyczny imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Zgierzu oraz Samodzielny Publiczny Zespół Opieki Zdrowotnej w Sanoku. Opublikowane dane zostały przekazane przez poszczególne szpitale za pośrednictwem systemu statystyki w ochronie zdrowia według stanu wiedzy na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ministerstwo Zdrowia podkreśla, że są to dane wstępne przekazane po przewidzianym przepisami terminie na sporządzenie sprawozdania finansowego, ale przed ustawowym terminem na jego zatwierdzenie. Dane mogą różnić się od ostatecznych sprawozdań finansowych po ich formalnym zatwierdzeniu przez właściwe organy.
Na dzisiejszym spotkaniu z kierownictwem Ministerstwa Zdrowia dyrektorzy szpitali powiatowych otrzymali obietnicę uregulowania dotychczasowych długów do końca miesiąca.
Narodowy Fundusz Zdrowia postara się w jak najszybszym czasie zapłacić te nadwykonania.
To, że nasza służba zdrowia, czy też teraz ochrona zdrowia nie jest w najlepszym stanie, wiedzą wszyscy. Niemal przy każdych wyborach słyszymy, że ta partia albo ten kandydat naprawi tę sytuację i w końcu będzie normalnie. Ale potem wybory się kończą i nic się nie zmienia, chyba że na gorsze. Mimo że wszyscy wiemy, że nie jest dobrze, mało osób zdaje sobie sprawę, w jak fatalnej sytuacji się znajdujemy. Mówiąc wprost, jesteśmy w bardzo złej sytuacji. Długi, w których e, znajdują się szpitale, są już tak absurdalnie wysokie, że wiele z nich jest praktycznie na skraju bankructwa, a co za tym idzie, cały nasz system opieki zdrowotnej może się po prostu zawalić. Niestety, mimo tego prawie nikt z naszych rządzących nie robi nic, aby poprawić tę sytuację. Jedyne co robią, to składają obietnice, a potem nic z tego nie wynika. No i niestety Polacy zdążyli się już przyzwyczaić do tego, że nasza służba zdrowia po prostu nie działa. Wizyty u lekarzy w ramach N F Z-u traktują bardziej jako konieczność, a nie pierwszy wybór, bo jeśli ktoś ma pieniądze, to przecież nie będzie czekał kilku miesięcy, czy czasami nawet kilku lat na jakiś zabieg albo rehabilitację, skoro może to zrobić prywatnie od razu. Służba zdrowia na- należałoby ją zreformować całkowicie i dostosować do naszych czasów, ale szanse na to są chyba niskie.
Szef Sztabu Generalnego izraelskiej armii, generał Eyal Zamir, zatwierdził w środę ogólny plan ofensywy na miasto Gaza. Podczas porannego posiedzenia sztabu przedstawiono dotychczasowe działania wojska, w tym rozpoczętą we wtorek ofensywę na dzielnicę Zajtun oraz zatwierdzono główną koncepcję planu dalszych działań w strefie Gazy zgodnie z wytycznymi kierownictwa politycznego. Izraelski Gabinet Bezpieczeństwa przyjął w zeszłym tygodniu plan zajęcia miasta Gaza, co oznacza intensyfikację prowadzonej od blisko dwóch lat wojny z organizacją Hamas. Plan zakłada przesiedlenie do miliona palestyńskich cywilów, co spotkało się z krytyką na świecie i wewnątrz Izraela. Według mediów generał Zamir zgłaszał wcześniej wątpliwości do tego planu, zaznaczając, że naraża on na niebezpieczeństwo około dwudziestu pozostających przy życiu zakładników więzionych przez organizację oraz żołnierzy. Szef sztabu generalnego opowiadał się za łagodniejszą strategią zakładającą okrążenie, a nie całkowite zdobycie terenów kontrolowanych przez Hamas, w tym miasta Gaza. Po decyzji Gabinetu Bezpieczeństwa Zamir zapewnił jednak, że wojsko wykona zatwierdzony plan najlepiej, jak potrafi. Od poniedziałku trwa nowy spór między generałem Zamirem a ministrem obrony Israelem Kacem dotyczący wyższych nominacji oficerskich. Minister obrony ogłosił, że nie zatwierdzi nominacji, o których zdecydował szef sztabu generalnego i oskarżył go o brak koordynacji w tej sprawie. Zamir odpowiedział, że to Katz nie chciał się z nim spotkać w sprawie nominacji. W oświadczeniu armii zaznaczono, że to szef sztabu generalnego decyduje o nominacjach na stopnie od pułkownika wzwyż, a minister może następnie zatwierdzić tę decyzję lub nie. W środę Katz wydał kolejne oświadczenie, podkreślając, że armia pozostaje pod nadzorem cywilnym i dodając, że szef sztabu generalnego próbuje zmieniać procedury być może za radą antyrządowych doradców.
Według publicznej telewizji generał Zamir spotkał się we wtorek z byłymi wysokimi dowódcami krytycznymi wobec premiera Benjamina Netanyahu i miał powiedzieć, że po sprzeciwie wobec planu premiera znalazł się na jego celowniku.
Podczas gdy media i świat uważnie przyglądają się sytuacji na Ukrainie i zastanawiają się, czy koniec tego konfliktu może być już blisko, w tym samym czasie Izrael udowadnia, że nie zamierza przerywać swoich działań zbrojnych. Wręcz przeciwnie, planują kolejne i to jeszcze silniejsze uderzenia. Niestety cały świat Zachodu za sprawą mediów już niejako zapomniał o tym konflikcie, mimo że każdego dnia rząd Netanyahu e, przeprowadza kolejne ataki i no, unicestwia kolejnych, e, kolejne istnienia. E, to nikomu za bardzo to nie przeszkadza, a państwa takie jak Stany Zjednoczone dodatkowo wspierają tego typu przedsięwzięcia. Chyba każdy już dawno zrozumiał, że to, co robi Izrael, to nie wojna o bezpieczeństwo, a zupełnie coś innego. To zwyczajne pastwienie się i zaprzeczanie wszelkich praw człowieka, które niby są jednymi z głównych wartości, na których zbudowany jest zachodni świat, nie? A Zachód zamiast interweniować milczy i udaje, że tego nie widzi. Jest to chyba najjaskrawszy przykład hipokryzji, która panuje w U S A i w Europie i dowód na to, że światem nie rządzą wartości i moralność, a układy i interesy.
Sąd rejonowy w Zakopanem skazał Józefa G M, górala z Zakopanego, który nielegalnie wybudował pięć domków pod wynajem na terenie objętym ochroną Parku Kulturowego Kotliny Zakopiańskiej. W czasie budowy mężczyzna twierdził, że stawia poidła dla koni, jednak sąd uznał go winnym wykroczenia polegającego na złamaniu zapisów uchwały o Parku Kulturowym. Sędzia Janusz Knapczyk ukarał go grzywną w wysokości pięciu tysięcy złotych oraz zobowiązał do przywrócenia terenu do stanu pierwotnego poprzez rozebranie wszystkich budynków. Budowa pięciu domów z drewna rozpoczęła się w rejonie Bachleckiego Wierchu w sąsiedztwie wyciągu narciarskiego Ugory na Pardałówce. Najpierw w dwa tysiące dwudziestym roku pojawiła się tam duża wiata z płazami i deskami, a w wakacje dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęła się właściwa budowa z wykorzystaniem zgromadzonych materiałów. Towarzystwo Opieki nad Zabytkami zgłosiło sprawę do nadzoru budowlanego już w momencie pojawienia się wiaty, wskazując na przepisy uchwały o Parku Kulturowym zabraniające stawiania takich konstrukcji. Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego wydał nakaz rozbiórki wiaty, uznając, że składowanie drewna jest nielegalne, jednak inwestor odwołał się do Wojewódzkiego Inspektoratu. Sprawa trafiła do sądu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie inwestor poddał się karze dobrowolnie, a jego pełnomocnik zawnioskował o usunięcie samowoli w ciągu pół roku. Wiata jednak nie została usunięta w terminie, a zgromadzony pod nią materiał posłużył do budowy domów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Podczas kontroli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Józef G M twierdził przed urzędnikami, że buduje poidła dla koni i był zdziwiony istnieniem przepisów zakazujących budowy w tym miejscu. Małgorzata Staszel, koordynator do spraw Parku Kulturowego, zeznawała w sądzie, że działka jest terenem rolnym według planów zagospodarowania przestrzennego, na którym nie wolno nic budować. Sędzia w uzasadnieniu podkreślił, że inwestor działał umyślnie, ponieważ wcześniej toczyło się wobec niego postępowanie dotyczące innego obiektu w tym terenie. Wyrok jest nieprawomocny, a w czasie jego odczytywania przy domkach trwały prace wykończeniowe.
Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale chyba chciałbym zamieszkać w poidle dla konia. Dawno nie widziałem lepszego dowodu na to, że ludzka kreatywność jednak nie zna granic. Mimo że ten news jest bardziej śmieszny niż poważny, to wiele mówi o tym, jak wygląda prowadzenie interesów oraz firm w Polsce. To jest oczywiście bardzo jaskrawy przykład tego, jak przedsiębiorca chciał je pominąć, ale w Polsce wiele firm niemal codziennie próbuje przechytrzyć przepisy, które utrudniają im rozwój, co bardzo właśnie widać w tych planach zagospodarowania i tak dalej, bo mm, e, widać to chociażby w przypadku hoteli czy fajnych apartamentów. Jeżeli chcecie coś e, ciekawego, innego e, doświadczyć, na przykład, nie wiem, zamieszkać w Hobbitonie, e, domku na drzewie, e, czy w, czy w skale, czy w jakimkolwiek innym pomyśle, e, który, które przecież ludzie mają i robią na tym interesy, to zauważcie, że znajdziecie tego typu obiekty, ale nie w Polsce. Są na Słowacji, są jakieś w Niemczech, ale w Polsce yy, ze świecą takich szukać. Dlaczego? No bo właśnie mamy tak utrudnione przepisy, że no Polakom się po prostu zabrania takich rzeczy e, robić i później trzeba to omijać na różne sposoby. No cóż, trzymajcie się ciepło, no i heja.